Pierwsza edycja festiwalu Toruń z Pasją już za nami, przed nami kolejna. O tym, jaki program przygotowano i jakich gości zaproszono, opowie organizatorka wydarzenia, pani Joanna Rutecka. Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Pani Jasiu, podczas kwietniowej edycji festiwalu odbędą się zajęcia w ramach czterech bloków tematycznych. Jakich? Czterech, a właściwie pięciu, bo wiem, że doszedł kolejny.
Tak. Przede wszystkim będą to podróże, po drugie będą to kulinaria, później będzie też taki artystyczny bardziej rozdział i na samym końcu również rozwojowy, no bo rozwój jest głównym tak naprawdę przewodnim tematem tego festiwalu. A wyróżniłam też piąty jakby blok tematyczny dla rodzin, ponieważ pomyślałam, że warto do tego jednego bloku wrzucić nawet informacje o innych warsztatach, które pojawiają się w pozostałych blokach tematycznych.
Zapisy jeszcze się nie rozpoczęły, ale już są zapytania o warsztaty, które się odbędą. Które?
Tak, zauważyłam, że bardzo modne stało się szycie. Dlatego mamy warsztat szycia lalek, który poprowadzi pani Kamila Krzanik-Dworanowska. I już są zapytania właśnie o ten warsztat, a także o warsztat kreatywnego pisania. Jak na poprzedniej edycji zauważyliśmy, właśnie pisanie książek, wydawanie książek jest bardzo popularnym tematem, a w tej edycji będziemy mogli dowiedzieć się, skąd czerpać pomysły właśnie na pisanie i jak się okazuje, jest to temat bardzo potrzebny.
A kto pyta najczęściej? Jakie to są osoby?
Tak naprawdę są to młode, aktywne osoby, które w swoim życiu szukają na pewno czegoś ciekawego, szukają sposobu spędzenia aktywnego weekendu, ale też osoby, które chcą się na pewno rozwijać i czegoś nowego dowiedzieć.
I rozumiem, że właśnie takim osobom dedykuje Pani swój festiwal.
Dokładnie. Ja myślę, że warto przede wszystkim zaprosić takie osoby, które już są aktywne i które chcą się rozwijać, ale też pobudzić tę pasję u osób, które jeszcze być może nie wiedzą, że ją mają, tak? Czyli zaciekawić czymś, przyciągnąć, a być może udział w jednym warsztacie spowoduje zmianę też trybu życia, bo po poprzednim festiwalu mam właśnie takie doświadczenia, że ta inspiracja, która nastąpiła na warsztacie, jest kontynuowana.
Czyli pasja przyciąga pasję, tak?
Tak. <laughs>
Powiedzmy jeszcze o tym, czym będzie różnił się ten festiwal, ta druga edycja od tej pierwszej, bo to jest też istotne.
Tak, przede wszystkim będzie otwarta sala dla wszystkich, będzie możliwość wejścia za darmo i porozmawiania właśnie z osobami z pasją. Na pewno będą tam też dodatkowe atrakcje, takie jak malowanie henną ciała. Można będzie sobie zrobić kilkudniowy tatuaż dla tych, którzy nie są na tyle odważni, żeby zrobić sobie na przykład na całe życie, albo po prostu są ciekawi, jak to wygląda.
Czyli zapisy jeszcze się nie rozpoczęły, program jest dopinany w tym momencie.
Tak.
Czy wiadomo, który z gości będzie największą atrakcją?
Myślę właśnie, że to będą warsztaty z kreatywnego pisania, które poprowadzi pani Justyna Niebieszczańska. No i jak wspomniałam, myślę, że kreatywne szycie lalek też przyciągnie mnóstwo osób, tym bardziej, że w telewizji jest obecnie popularny temat, tak, rozpoczął się program.
Project Runway, tak? Ma Pani na myśli projektowanie.
Tak. Dokładnie. Być może tutaj troszeczkę jest to inny rodzaj szycia, tak? Ale myślę, że generalnie samo szycie staje się coraz bardziej modne.
Wiem, że Pani jako organizatorka nie ma czasu, żeby brać udział w tych wszystkich warsztatach, niestety.
Niestety. <laughs>
W związku z tym zapytam, czy ma Pani chociaż możliwość, żeby porozmawiać z tymi ludźmi na spokojnie, żeby zarazić się tą pasją już po festiwalu, bądź też przed festiwalem.
No właśnie mam taki zwyczaj, że spotykam się z każdą osobą, która bierze udział i pokazuje swoją pasję przed festiwalem jeszcze, żeby poznać tę pasję, żeby móc o niej swobodnie rozmawiać, czy nawet robiąc wpisy na Facebooku czy na blogu, wiedzieć, o czym mówię. I rzeczywiście, jeżeli na tej rozmowie ja zostaję zarażona, to tą pasją, to wiem, że tak naprawdę ten warsztat powinien zaistnieć na moim festiwalu.
Czyli to jest tak naprawdę klucz doboru gości, tak? Którzy wystąpią.
Tak. Tak, to jest ktoś, kto musi mnie swoją osobą i właśnie pasją przekonać do tego, że robi coś z sercem. A generalnie myślę, że jest mnóstwo takich osób w Toruniu i pewnie wielu jeszcze nie znam, a to jest cudowny moment poznawania tych osób właśnie przed festiwalem i po festiwalu właśnie spotkania, które podsumowują warsztaty.
Panią już przekonali, będą na festiwalu, ale wydarzenie odbędzie się w weekend 5 i 6 kwietnia.
Tak. <laughs> Tak.
Jak zatem przekonać osoby, które nie miały możliwości spotkania się z gośćmi? Dlaczego powinny przyjść na festiwal?
Przede wszystkim, dlatego, że będzie się działo mnóstwo niesamowitych rzeczy i jest ogromny wybór, bo każdy tak naprawdę jest indywidualnością i trudno dopasować jeden warsztat do wszystkich, a tych warsztatów będzie tutaj kilkanaście i mamy przeogromny wybór. Do tego jeszcze dochodzą dwie gry, bo będzie również bilard indyjski i gra miejska. Więc myślę, że warto skorzystać, żeby nie przegapić tego pięknego kwietniowego weekendu i też troszeczkę zmienić swój sposób spędzania weekendu. Wiadomo, zimą jest on inny, a jednak wiosną lubimy ruszyć się z domu, lubimy zmiany.
Dziękuję za rozmowę, a Państwa zapraszam na stronę internetową festiwalu www.toruńzpasją.pl. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.